Wjeżdżamy na Alaskę i odwiedzamy bar pełen damskich majtek. O co chodzi z tym kurczakiem i czemu znów psuje się pogoda? Wszędzie wypchane zwierzęta i w końcu piękne krajobrazy. Roadlife Stories.
Od granicy z Alaską dzieli nas już 50 km.
Tuż, tuż! Alaska!
Jedziemy po Top of the World Highway. Jest pusto, ale trochę dzisiaj nam się rozciągnął dzień i niestety granica tutaj między Kanadą a Alaską zamyka się o 18. Więc będziemy spali pod granicą, bo o 9 otwierają, o 9 jutro przekroczymy granicę.
Granica!
Czyli jednak nam się chyba udało, zaraz zobaczymy.
Nie mów hop.
Moritz na nas czekał, więc wydaje mi się, że jak czekał, to chyba sprawdził, że będzie jeszcze otwarta. Jest 18:40.
Czyli 20 minut na przekroczenie. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki!
Jesteśmy na Alasce! I udało się! Jednak dzisiaj wjechaliśmy.
Jesteśmy na Alasce już, na przejściu granicznym. Czekamy jeszcze na Mo, bo mu muszą podbić paszport. I co, jedziemy jeszcze 60 km do Chicken i tam stajemy na nocleg już.
I tyle.
Jesteśmy w miejscowości Chicken i tutaj Mo wyczaił jakąś knajpkę, także idziemy na jedno małe, małe alaskańskie piwko i zobaczymy, co dalej. Ale no, klimat z zewnątrz, jak widzicie, jest fajowy, także zapowiada się ciekawie. O, i Phoebe może wejść do środka, także jest to coś nowego po Yukonie. Bar w Chicken słynie z tego, że cały jego sufit obwieszony jest damską bielizną, czapkami i innymi elementami. Ale dokładniej o tej tradycji opowie nam już za chwilę osobiście barman Mario.
We have a cup! We can sign. We have a cup. We found a cup on the beach. Conrad will not gonna wear it.
All right, so you probably realize when you walk in that there's a lot of underwear hanging from the ceiling.
Yeah?
So this is the home of the panty cannon. What we do, we take ladies' underwear and we blow it up in this cannon, and whatever is left from the blast, we hang it from the walls of the ceiling. All right, one side. There you go. To the other side. Nice.
Filming this, but
Now wait, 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 wait.
No, from the back?
No, yeah. <laughs> It's better than that. You have to help me out. Oh, easy. Oh my God. This might be the easiest of my life.
Feeling? How many panties? Do you know?
I mean, we've been blowing since, you know, 2000, <laughs> since the 1900s, you know?
1900.
I have a master's degree in panty cannon operations, you know?
Hey!
How long is the fuse gonna burn for?
There you go. That is fine, that is fine.
It's definitely not legal in the lower 48.
Got another lighter? You guys have a lighter?
I got one.
That'll do it. That'll do it.
Yes, find a nice spot to put my panties on the wall.
Właśnie godzinę temu przejechaliśmy granicę między Kanadą a Alaską. Zajechaliśmy do Chicken. Siedzimy sobie w barze. I bardzo klimatyczny bar, zresztą jak widzicie. Ciąga ci majtki, odcina na dwóch bokach i wyciąga tyłem.
To też właśnie teraz widzą.
I one później wszystkie wiszą tutaj. <laughs>
I jak weszliśmy, to one wiszą tak dosyć nisko, że się tak...
Dotknęły mojej głowy!
Nastąpiła nagła zmiana planów i zamiast z Chicken do Fairbanks pędzimy z Mo do Anchorage. Ale dzięki temu zobaczymy jeszcze więcej jesiennych kolorów. Także w sumie to te zmiany planów może nie na takie złe wyjdą.
Konrad, do roboty! Może on ciągle gada do aparatu zamiast pomagać. Miejscowość nazywa się Chicken, ona zawsze się tak nazywała i to była przy granicy tutaj jedna z pierwszych chyba w tym miejscu miejscowości, które powstały na Alasce. Malutka, ponoć w lecie mieszka tu tak do 100 osób, w zimie 9. Jest jedna kobieta, która rozkręciła to miejsce i to jej są wszystkie te miejsca i całe to wow, chicken, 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 ten bar, kafejka i tak dalej, to ona zrobiła na tym biznes. Jak tylko weszłam do sklepu, to bardzo czuć, że to są Stany, <laughs> a nie Kanada, po prostu marketing, wow. Wszystko, wszystko jest tutaj z kurczakiem, bo miejscowość nazywa się Chicken. Trzy budynki tak naprawdę, a cały sklep pamiątek. Naprawdę po prostu wszystko, co sobie wymarzysz, jest tu z kurczakiem. W Kanadzie tego nie było.
Albo...
I dzięki niej to się stało takim miejscem, do którego zajeżdża każdy i przyjeżdżają tu tysiące turystów. No, teraz chodźmy sobie zrobić zdjęcie z kurczakiem. Ten kurczak został stworzony przez uczniów liceum z starych szafek takich szkolnych.
Fajna mieścinka. Na pewno bardzo polecamy pogadać z Mario w barze, bo Mario był super gościem z Meksyku, który nam polecił parę miejscówek.
W barze. Tak. W Hiszpanii, ale mieszka w Meksyku, tak.
Znaczy no, z Hiszpanii, ale mieszka w Meksyku. Także tak, z nim na pewno można śmiało sobie pogadać.
Zatrzymaliśmy się, jak widzicie, nad takim jeziorko bajorkiem. Także dzisiaj tłuczemy schabowe na obiad, rozpalamy ognisko, żeby się trochę zagrzać, bo jest chłodnawo. Czekamy jeszcze na Mo, bo się spóźnia, ale chyba ma to w zwyczaju. <laughs>
Dzisiaj schabowe będą. Pire ziemniaczane będzie takie z czosneczkiem, masełkiem i rozmarynkiem. I jakaś sałatka. A nie, kapucha.
Kapucha! Kapucha kiszona.
Aha. O. No trudno.
Sałata na kanapki, a do schabowego kapusta kiszona, którą wieziemy aż od Nowego Jorku. Nie mogę się już chyba doczekać, bo tyle razy chciałem ją zjeść, a za każdym razem Ola mówiła: zostaw to na bigos! Przyjechał już Mo, ziemniaczki się gotują, kotlety już ubite, ognisko rozpalone, jak widzicie, drewienko nazbierane. Ola już smaży kotlety. Z Nowego Jorku na Alaskę. Kiszona kapusta.
No dobra. Jadłam słoik.
No, zjadłem słoik też. <laughs> Ale dobra. Jezu, a dawno nie jedliśmy kapusty kiszonej. Mega. Nigdy bym nie pomyślał, że aż tak zatęsknię za kiszoną kapustą.
Ja wiedziałam.
<laughs> Tak, to powiesz?
Ale u babci. Jak w niedzielę zawsze tak u babci pachniało.
No. I na całej klatce, nie? Tylko tutaj na całej Alasce teraz będzie pachnieć schabowymi.
A, Pili!
Come on, let's get in.
Let's eat.
A co masz?
Schabowego z kapustką, sałatką i puree ziemniaczanym, także no... Och, już nie mogę się doczekać, aż to zjem.
Come on, baby, let's go west, let's go west to the promised land.
Z brzuszkami pełnymi schabu i kapusty zasiedliśmy do ogniska, oddając się błogiej ciszy.
Myślałam, że woda się grzeje, a nie włączyłam przetwornicy. I zaczęłam się myć i jest zimna, więc muszę się umyć w zimnej. Włosy dla mnie jest okej myć w zimnej, ale ciała nie umyję w zimnej.
Powodzenia!
Dzięki.
This time, you know I'm real fond of Oregon. It would rain outside while I write my song.
Zatrzymaliśmy się w takim miejscu tutaj nad rzeczką z lodowca, która jest po prostu tak przejrzysta, że chyba nigdy takiej nie widziałem. No i teraz będziemy jedli obiadek. Ja trochę porzucałem, połowiłem ryby z nadzieją na łososia, bo tu pływa, ale się nie udało. Idziemy jeść i ciężkie ostatnie dni były. Jutro sobie stoimy dalej. Ja dla was montuję kolejny odcinek i sobie trochę pochillujemy.
Witamy na Alasce jesienią. <laughs> Miały być piękne kolory. Może są, ale jest wszędzie deszcz i mgła. Przyjechaliśmy na Alaskę jakieś 3-4 dni temu. Mieliśmy iść na lodowiec, ale no nie widzielibyśmy go nawet. Dzień jedziemy do Anchorage oddać do serwisu aparat. Mamy dzisiaj w planach pójść do kina, bo dawno nie byliśmy.
I później zobaczymy.
Z aparatem okazała się lipa taka, że się wyrobiło gniazdo mikrofonowe. Także nie da się mikrofonu podpinać i gadać i no jest słabo. Standardowa usterka w tych aparatach, w alfach siódemkach. To już nie jednemu człowiekowi się to gniazdo wyrobiło, ono są po prostu tanie komponenty użyte, się to wyrabia po prostu i przestaje działać, trzeba wymienić całe gniazdo. W Anchorage jest serwis, zobaczymy, ile to będzie kosztować. Mam nadzieję, że nie będzie to <laughs> połową wartością aparatu. A tutaj stanęliśmy na 2 dni, sobie odpoczęliśmy, ja skończyłem montować odcinek, także też fajnie było. Pogoda jest taka, jak widzicie, ale i tak wypoczęliśmy, także jesteśmy dalej gotowi do działania. To już któryś raz z rzędu tak mamy, że budzimy się, jest piękna pogoda, więc na spokojnie sobie robimy kawkę i tak dalej. A jak kończymy jeść śniadanie i jeszcze nie jesteśmy złożeni, spakowani, no to robi się taka właśnie przemiła pogoda. Ta, ale i tak jest fajnie, nie narzekamy. Wjechaliśmy do Anchorage i trochę mamy szok kulturowy znowu, bo w Kanadzie wszyscy byli mili i wpuszczali, jak się gdzieś skręcało na drodze, a tu nagle się czuję jak w Warszawie, że każdy trąbi, nikt nie wpuszcza.
Machają do nas, pokazują nam.
<laughs> Masakra.
Tak.
Later.
Jesteśmy nadal w Anchorage, musimy tu załatwić parę rzeczy, więc zatrzymaliśmy się trochę na dłużej i zatrzymaliśmy się pod sklepem, który pozwala kamperom zatrzymywać się. Jesteśmy tu już drugi dzień i obok jest Target. I pierwszy raz na spokojnie, wczoraj Konrad pozwolił mi pójść i 2 godziny połazić po sklepie.
Ja nie wiem, czy jest się czym chwalić.
Alejka po alejce, wszystko sobie obejrzałam i tak dalej. O, dzisiaj siedzimy, montujemy, a zaraz będę robić obiadek, bo zgłodniliśmy. Jo.
2 godziny łaziła po sklepie i jak się jej spytałem, co fajnego, to nie potrafiła nic wymienić, bo wszystko zapomniała.
A nic nie kupiłam, powiedz. Kupiłam coś Phoebe. Ciasteczka dla psa o smaku jabłka i cynamonu. <laughs> Ale były w promocji za $2. Jest napisane You're my honey. Jeszcze kupiłam Oreo dla pieska, bo też były na przecenie za $1 taka paczka. Jest tu 6 Oreo dla pieska. Jezu, to wygląda tak, że sama bym to zjadła.
Nie, nie pachnie fajnie.
Pachnie plastikiem.
Plastikiem pachnie.
Róg bizona można kupić psu. Za $5. To chciałam ci wczoraj powiedzieć, jak chodziłam po sklepie.
Ale to, że to jest tak...
Chodź.
Czy to Oreo dla mnie?
Siad. Leżeć. Dobry piesek.
A wy jakie ci Oreo? Najpierw środek, potem z zewnątrz, czy cały naraz? Ola robi obiad, ja przerabiam zdjęcia, ale co jest ważne, to próbujemy zrobić to, co jedliśmy w Indianie, co możecie zobaczyć w tym odcinku tutaj. Jezu, jakie to było dobre, aż nie mogę doczekać, aż zrobi ten obiadek.
Ale przebitki nie nagrywam.
Pierwszy kotlecik, tak jak w Indianie nam go podali. Cheese, ogórcio i pomidorek. Tam była musztarda? Nie, nie pamiętam.
Kapka musztardy na pewno będzie pasować do takiego classic burgera. Nie licząc bułki, to w sumie wygląda bardzo podobnie jak ten w Indianie. I smakować pewnie też będzie, bo w sumie nie ma w tym żadnej większej filozofii.
Polecamy wam bardzo, abyście zaprosili kuchnię amerykańską do swojej kuchni i zrobili do polskiej kuchni i zrobili sobie burgerka.
Polskiej?
Idziemy do Goodwilla, czyli takiego sklepu charytatywnego, gdzie ludzie oddają rzeczy, a później to ląduje u nas w lumpach. <laughs>
Co, znalazłaś coś dla siebie?
No chcę mieć jakąś fajną spódnicę do zdjęć, bo nie mam spódnicy do zdjęcia, jednak fajnie wyglądają takie zdjęcia w spódnicach. Nie powiesz, że nie?
Tak? Nie?
No.
Nie wiem. Nie powiem.
Spódnice są po 6 dolców.
To chyba spoko.
Chyba spoko.
Patrzyłem tam elektronikę, to mikrofale są za 3 dychy, a tostery są po piątaku. Sokowirówki są po dyszku, także te ceny są takie serio spoko, a ten sprzęcik wygląda nie najgorzej nawet. No nie jest to nowy z półki, ale używałbym.
To jest taki lump.
Tylko taki duży.
Tylko taki duży, z pierwszej ręki.
Ile masz rzeczy?
<laughs> Idę przymierzyć już.
Te wszystkie? Czy to ci zajmie z godzinę?
Te.
Ja czekam w aucie. Ja Olę zostawiłem i wracam do Phoebe, do auta, bo nie mam cierpliwości do takich sklepów, gdzie jest wszystko na wszystkim. Ja lubię, jak jest poukładane. Ale ceny są naprawdę spoko, bo na przykład tak, filmy mega mi się podobały. $5 za film, czy to nowy, czy stary, spoko cena uważam. Do tego były jakieś tam ekrany, telewizory, konsole, odtwarzacze DVD, VHS. Największa ta plazma, którą widzicie, kosztowała 99 dolców, a te mniejsze ekrany były po 2-3 dychy. Fajny sklep nawet. Jak ktoś lubi przebierać, to spoko. Temat lumpów kończymy i jedziemy dalej umyć się na siłownię za 3 dolce. Zajechaliśmy pod jakieś recreation center. Tutaj jest siłownia, gdzie Ola idzie sobie pobiegać i ogólnie się pójdziemy umyć. I o, tak leci. Dzisiaj znowu taki nijaki dzień w tym Anchorage, ale i takie dni muszą być po drodze. Mam nadzieję, że już jutro, najpóźniej pojutrze ruszymy w drogę. Cały czas czekamy na odebranie aparatu z serwisu. Zobaczymy, co dalej.
Pranie. Na Alasce 3 dolary za... Nie wiem, jak to w sumie porównać, bo to są dużo większe pralki niż w Polsce, więc no takie dwie pralki bym powiedziała.
I nie odebrało się.
Mamo, co trzeba zrobić z woskiem?
Pranie zrobione, zakupy zrobione. Kolejny dzień w Anchorage spędzony, robiąc jakieś dziwne rzeczy potrzebne. Zaraz jedziemy znowu na parking, robimy obiad i jutro już mam nadzieję stąd wyjedziemy. Nie podoba mi się to miasto. Kompletnie nie takie, jakbym się spodziewał. Ostatni dzień, ostatnią noc dzisiaj spędziliśmy na parkingu tutaj pod tym Cabela's. Jedziemy zobaczyć, jak sytuacja z aparatem i no co by nie było, to jedziemy na dół do Homer. Jak naprawił, to fajnie, jak nie, to po prostu odbierzemy w drodze powrotnej, no trudno. Ale zanim wyjedziemy, to Ola trochę tutaj roboty ma.
Wysyłam pocztówki. Czy na razie adresujemy je na razie.
Jak taką pocztówkę można od nas dostać?
Robimy taką akcję Uczynna pocztówka z Roadlife Stories, czyli jeżeli chcecie dostać od nas pocztówkę z jakiegoś fajnego miejsca, w którym będziemy, musicie znaleźć sobie jakąś fajną akcję charytatywną, wpłacić na nią pieniądze, wysłać nam potwierdzenie, a my wtedy adresujemy do was pocztówkę i dostaniecie coś takiego fajnego. Albo coś takiego fajnego. Julka do nas przylatuje!
Ej, ale biorę 23 kilo, nie biorę 32.
Julka przylatuje pod koniec października na Halloween, na 2 tygodnie.
A zmieścisz tam chleb?
Też, żeby zabrać wam jakieś słoiki.
Zmieścisz chleb?
Co? Zmieszczę chleb.
No to dobrze.
I pasztet.
Jesteśmy w sklepie Cabela's i tu jest więcej zwierząt wypchanych niż u nas w skansenach. Z tego, co zrozumieliśmy, sklep dostaje je jako darowizny od różnych ludzi, którzy prawdopodobnie je upolowali, bo przy większości z nich jest napisane donated by.
Jak wcześniej byliśmy w drodze na Alaska Highway w takim outdoorowym sklepie, to myślałem, że tamten był duży. Jakże się nie mogłem mylić. <laughs> Tamten, co był mini spożywczak. Ten sklep jest naprawdę ogromny. Jakbym miał porównać to do polskich sklepów, to bym powiedział, że to są 3, może 4 dekatlony połączone i nie przesadzam, chociaż wiem, że lubię. Jest tutaj naprawdę dużo rzeczy. Jak w tamtym sklepie było parę kusz, to tu jest ich paręnaście, może nawet parędziesiąt. Kajaki, wędki, no wszystko, co outdoorowe przyjdzie do głowy, związane z myślistwem, z kajakami. Co chcesz, coś do używania w terenie, to to tutaj znajdziesz. Mówię.
Chodź, zobaczymy ciapuszki. Pokażemy ciapuszki. Zobaczcie na te super ciapuszki. Albo na te. Czy to musi być takie wygodne? To Jezu, najlepsze one są. Proszę, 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 proszę.
Kolejną super pozytywną rzeczą jest to, że możemy tu wejść z Phoebe. Jak w większości sklepów, restauracji z psem nie można, to tutaj akurat pozwalają, także to jest bardzo na plus dla tego sklepu. Z tych wszystkich wypchanych zwierząt najbardziej na mnie wrażenie robią łosie, które są na wejściu, bo tutaj one są większe niż te europejskie, także no zobaczcie je sami. Odcinamy się z Anchorage i jedziemy dalej jeszcze na południe. Pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. Do zobaczenia w Homer.
Zatrzymaliśmy się wczoraj nad Kenai Lake, także tutaj dojechaliśmy z Anchorage. No i muszę wam powiedzieć, że naprawdę ładne jeziorko, robi wrażenie. Trochę wędką porzucałem, ale niestety dalej żaden łosoś nie wskoczył nam na talerz, ale nie poddaję się i może jeszcze się to uda. Miejsce na kemping też nam się udało tutaj znaleźć przyzwoite, równiutko, miejsce na ognisko. Gdzieś tam w oddali, z 200 metrów dalej jest jeszcze jedno auto, ale ogólnie cisza, spokój. Wczoraj w nocy zobaczyłem lisa, 10 metrów dalej buta jakiegoś, nie naszego, ale to był znak, że tej nocy trzeba uważać i pochować wszystkie buty.
W końcu udało się złapać łososia.
Jest lodowiec. Jak to pachnie!
Tak tragicznie się kończy jego historia.